Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku tej części, w której zajmujemy się nadawaniem kierunku. Chciałbym, aby efektem pracy tego miesiąca było właśnie to, że odkryjemy kierunek dla swojego życia, przyjrzymy się mu, poznamy go, zrozumiemy go i rzeczywiście poświęcimy się mu całkowicie. Mogłoby się wydawać, że to jest jakaś rzecz dodatkowa, którą musimy wypracować w swoim życiu, ale kiedy przyjrzymy się swojej codzienności, swoim życiu, zauważymy, że mamy już taką tendencję koncentrowania się na jakichś konkretnych sprawach w swoim życiu, poświęcanie się im i skupienie się na tych elementach, które są rzeczywiście dla nas ważne. Począwszy na przykład od porannej rutyny, od jakichś domowych obowiązków, pracy, po wydarzenia, które są niecodzienne, ale które są zaplanowane przez nas i długo oczekiwane. Wszystkie te wydarzenia mają pewne czynniki wspólne, które warto odkryć, bo dzięki nim właśnie uda nam się jeszcze lepiej skierować swoje życie na właściwy cel. To, co jest wspólną cechą tych wszystkich wydarzeń, to to, że dostosowujemy do nich swoje życie, a więc swój czas, swoje działanie i swoje myśli. W ten sposób każdy z nas koncentruje się na konkretnym wydarzeniu, który pragnie zrealizować. A zatem zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Ta tendencja do koncentrowania się na różnych rzeczach widoczna jest chociażby w tych sytuacjach, które planujemy, na które długo czekamy i które są wyjątkowo ważne dla nas. To właśnie te wydarzenia pokazują, jak bardzo, gdy nam zależy na czymś, jesteśmy w stanie temu się wszystkiemu podporządkować i w jakiś sposób też do tego dostosować. Mówiłem o czasie, mówiłem o działaniu i myśli, ale jest wiele innych też czynników, które wpływają też na to, w jaki sposób koncentrujemy swoje życie na realizacji jakiegoś konkretnego wydarzenia. Można powiedzieć, że dosłownie całym sobą koncentruję się na tym, żeby jakieś konkretne zadanie wypełnić, ale są też takie wydarzenia, które nie wymagają aż takiej koncentracji. Wydarzenia, w których nie potrzeba aż tak bardzo jedności właśnie tego czasu, myślenia i działania, w których też doskonale sobie radzimy, w których też doskonale osiągamy jakieś cele, ale właśnie te wydarzenia są w jakiś sposób inne od tych, które są dla nas ważne i przez to też towarzyszy nam zupełnie inne zachowanie. Bardzo istotne jest to, żebyśmy w tej części właśnie nakierowywania swojego życia postawili sobie pytanie, na czym powinniśmy się przede wszystkim skoncentrować w swoim życiu. Wiedzieć, jakie wydarzenia ode mnie rzeczywiście oczekują i wymagają tej jedności czasu, działania i myślenia, tej koncentracji całego swojego życia na konkretnym momencie, na konkretnym wydarzeniu. Widzimy, że pewne zadania, obowiązki, które nam towarzyszą nawet w ciągu dnia, są na tyle oczywiste i ważne, że nie musimy nawet podejmować decyzji, że na tym muszę się bardziej skoncentrować, a na tym mniej. Wypływa to już z pewnego naturalnego zachowania, że po prostu wiemy, Wypracowaliśmy sobie to. Dzięki temu potrafimy już w odpowiedni sposób reagować i nie zastanawiać się nad tym, czy powinienem zrobić tak, czy powinienem zrobić tak. Jeśli dokonamy tego wyboru w naszym życiu, no to po prostu nasze życie dostraja się do tych sytuacji i w naturalny sposób już właśnie zaczynamy dostosowywać swój czas, swoje działanie i swoje myślenie, ale też zaczynamy dostosowywać tak naprawdę całego siebie do konkretnego wydarzenia. Bardzo istotne jest, abyśmy właśnie może ten tydzień wykorzystywali do tego, żeby zaobserwować, które sytuacje naturalnie wybieramy jako ważne i koncentrujemy się na nich bardzo mocno, które może są właśnie takimi trochę drugim planem, na które nie zwracamy aż tak uwagi, ale też są dla nas ważne, a które wydarzenia po prostu należą do tego pola, nie jestem nimi zainteresowany. Wiedząc właśnie chociażby w tej sferze codzienności, jakie wydarzenia są ważne, jakie nie, będzie nam łatwiej też w budowaniu siebie, budowaniu swojej codzienności określić właśnie, dokonać pewnego wyboru, na jakie sytuacje, na jakie wydarzenia powinienem skoncentrować swoje życie bardziej, a na które może powinienem mniej. Zaobserwujmy, że są takie wydarzenia bardzo istotne, ważne dla nas, do których dostosowujemy całego siebie. Począwszy właśnie od tego, żeby wyznaczyć sobie czas, żeby wcześniej na to spotkanie na przykład wyjść, żeby się do niego przygotować, dostosowując do tego elementy chociażby typu, nie wiem, jak się ubiorę, w jaki sposób będę postępował, jak będę mówił, w jakim miejscu się spotkam. Jest tak wiele czynników, które składają się na całość, które decydują o tym, że dla nas jakiś wybór jest bardzo ważny i oczywisty. Wydaje mi się, tak przynajmniej z mojej strony, że im więcej z tych czynników, które koncentruję na jakimś konkretnym wydarzeniu, to pokazuje mi, że to wydarzenie jest wyjątkowe i ważne. Z drugiej strony właśnie to ilość może z jednej strony przerażać, że tyle rzeczy muszę dostosować do jakiegoś jednego wydarzenia, ale właśnie to pozwala wciągnąć jak największą ilość czynników do tego, żeby przystosować się i dostroić się z całym swoim życiem do konkretnego właśnie wydarzenia, co pozwala nie zastanawiać się, czy to muszę, czy nie muszę, tylko po prostu całym sobą chcę się skoncentrować na jakimś konkretnym wydarzeniu. W tym budowaniu siebie, budowaniu swojej codzienności są pewne elementy ważne i są one dla nas oczywiste, ale pewnie już przez ten czas pół roku odkryliśmy, że są pewne elementy, których może do tej pory nie zauważyliśmy, których nie odkryliśmy do tej pory, a które powinny się dla nas stać ważne. Może na tle tego właśnie, co już odkryliśmy, tego, co zrozumieliśmy, warto by było znowu dokonać wyboru i zastanowić się, na czym mam się skoncentrować, co jest dla mnie ważne. Warto też uświadomić sobie właśnie, jakie czynniki, jakie elementy wspierają mnie na koncentrowaniu się na jakimś wydarzeniu i rzeczywiście coraz bardziej świadomie angażować się w to, te wszystkie czynniki, aby skoncentrować się na tej sytuacji. Może zadaniem tego tygodnia będzie to, że skoncentruję się na jednym konkretnym wydarzeniu, które się codziennie powtarza, a może to jest jakieś wydarzenie naprawdę bardzo ważne w skali całego tygodnia, do którego już czujesz, że musisz się dobrze przygotować. Skoncentruj się na nim i zastanów się, jakie czynniki rzeczywiście zaangażować w to, żeby jak najlepiej tą sytuację przeżyć. Patrząc na potoczne sytuacje, myślę, że też możemy dokonać tego samego i przeżywać różne wydarzenia, sytuacje jeszcze głębiej, jeszcze lepiej, angażując to wiele czynników, które pomogą nam skoncentrować się na tej sytuacji. Zatem na czym się skoncentrujesz w tym tygodniu, co będziesz rozwijać, te wszystkie czynniki, o których w ogóle może nawet nie myślisz, że mogą Ci pomóc w realizacji tego celu. Warto się tak konkretnie zastanowić i wybrać tę właściwą rzecz, na której powinniśmy się w tym tygodniu skoncentrować. Zatem Twoje życie nabierze troszkę też właściwego kierunku, nawet takiego można powiedzieć dynamicznego kierunku, kiedy rzeczywiście określisz, co jest dla Ciebie istotne i ważne, na czym chcesz się skoncentrować w tym budowaniu siebie i budowaniu swojej codzienności. Zatem życzę Wam jak najlepszej koncentracji, jak najlepszej organizacji też swojego życia, aby te wszystkie czynniki, które stanowią o Twojej osobie, Twoim życiu, rzeczywiście pomogły Ci skoncentrować się na tej sprawie, którą chcesz realizować w tym tygodniu.